Czy pan Łukasz Tulwiński jest z nami? Sprawdźmy połączenie.
Jestem, jestem.
Dziękuję. Tak samo ma pan pięć minut. Bardzo proszę.
Jasne. Szanowni radni, panie burmistrzu, panie przewodniczący. Występuję tu w imieniu większej grupy osób, e, mieszkańców naszego miasta, licząc, że to, co państwu teraz przekażę, pozwoli zrozumieć, że ta tablica, która jest no, niezwykle potrzebna w naszym mieście, właśnie powinna stanąć w tym miejscu. Przytoczmy na początku pewne liczby. Dwa miliony ofiar komunizmu to tylko dane, które podaje Instytut Pamięci Narodowej z Polski. W tym sto pięćdziesiąt tysięcy osób straciło życie. Tak się składa, drodzy Państwo, że jutro mamy siedemdziesiątą trzecią rocznicę śmierci jednego z najwybitniejszych bohaterów narodowych, jakim był rotmistrz Witold Pilecki. Jego męczeństwa tak naprawdę, których ten człowiek dokonał, walcząc z pierwszym okupantem, okupantem nazistowskim, a później szykanowany i torturowany okupantem komunistycznym, to dla wszystkich chyba jasna i klarowna postać i ofiara systemu totalitarnego, jakim był komunizm. Sam rotmistrz Pilecki do swojej żony w jednej z ostatnich wizyt powiedział, że Oświęcim to była igraszka przy tym, co robili mu komuniści. Chcę tutaj moją panią poprzedniczkę, mieszkankę tego bloku, uspokoić, iż takie tablice jak ta tu, która ma powstać przy tym bloku, znajdują się w całej Polsce. Ja mieszkałem w Warszawie siedem lat i tam takie tablice są niemalże na każdym budynku, na każdym rogu. W tym tablica poświęcona Grzegorzowi Przemykowi, który został zamordowany w, podczas stanu wojennego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Zamordowany w budynku Milicji Obywatelskiej. Dziś ten budynek jest budynkiem mieszkalnym. Jest tam tablica. Warszawa daje większą anonimowość dla wszystkich mieszkańców. I jeżeli obawy mieszkańców bloku Kościuszki, które jestem w stanie zrozumieć, są tego typu, iż przyjdą tam osoby, które będą manifestować cokolwiek, są zbyteczne. Właśnie dlatego postanowiłem wystąpić na tym sesji Rady Miasta, za co dziękuję. Chcę, drodzy Państwo, wszystkim Wam powiedzieć, że żenującym trochę jednak jest, że miesiąc czasu po tym, po tej uchwale musimy jeszcze nad tym wciąż debatować.
Upamiętnienie ofiar komunizmu jest to minimum tak naprawdę, minimum, jakie nasze pokolenie może zrobić. Ofiary komunizmu były i to jest fakt. Tego nikt nie może podważyć. Jakie były tego liczby? Podałem Państwu wcześniej i to są tylko liczby z Polski. Na całym świecie szacuje się, że było to około sto milionów ofiar. Drodzy Państwo, padły też oczywiście próby straszenia mieszkańców miasta moim środowiskiem politycznym, na które właśnie tym bardziej się nie mogę zgodzić i przemilczeć. Oskarża się o to moje środowisko polityczne, że będziemy wykorzystywać to miejsce instrumentalnie. Właśnie dlatego pojawiłem się tutaj z szacunku do osób, które zasługują na pamięć i które walczyły o wolną Polskę. Chcę też Państwu zauważyć, że ofiarami komunizmu nie są tylko tak zwani żołnierze wyklęci albo opozycja antykomunistyczna, ale także zwykli mieszkańcy, którzy nie brali tak naprawdę udziału w zwalczaniu komunizmu, w tym Grzegorz Przemyk. Chcę zauważyć, że tablica, która powstaje z inicjatywy radnego Sławińskiego, któremu serdecznie dziękuję za tą inicjatywę, e, upamiętnia wszystkie ofiary komunizmu, niezależnie od ich poglądów, od statusu społecznego. Wszystkie ofiary. Nie wychwala żadnych bohaterów, żołnierzy wyklętych, czy również innych oddziałów niepodległościowych. Po prostu uczciwie oddaje hołd ofiarom. Chcę też zauważyć, że straszenie między innymi narodowcami z Iławy, w tym mojego środowiska, jest niczym innym jak dzieleniem mieszkańców Iławy. Chcę tutaj jasno podkreślić, że do tej pory moje środowisko polityczne nic złego w mieście nie, wzię- nie zrobiło. Robimy rok w rok manifestację e, oddającą cześć i hołd żołnierzom wyklętym pierwszego marca. Jedna tutaj z osób radnych wiem, że straszyła właśnie mieszkańców bloku przy ulicy Kościuszki dziewięć, iż pojawią się ci źli w cudzysłowie narodowcy. Ta radna nigdy nie wzięła udziału w żadnej z manifestacji, której my organizowaliśmy, jest otwarta dla wszystkich, a wzięli udział między innymi radny Sławiński czy radny Kamiński. Mogą potwierdzić, już kończę, mogą potwierdzić, że nic złego narodowcy nie zrobili i tak też tutaj jasno mówię, że nic złego się nie będzie działo.
Proszę zmierzać do końca już.
Proszę Państwa, chcę powiedzieć jasno. Jeżeli to miejsce, w którym pojawia się tablica, jest to miejsce święte, można tak powiedzieć, miejsce kultu i trzeba oddawać tam należyty hołd, ofiarom komunizmu. Nikt nie będzie tam wznosił okrzyków ani rac ze strony narodowców. I chcę też jasno powiedzieć, że jeżeli ktoś będzie nadal straszył narodowcami, czy też naszą partią polityczną, podważając jej wiarygodność, będziemy stosowali kroki prawne, tak jak zastosowaliśmy to wobec pani poseł Moniki Falej. Dziękuję serdecznie jeszcze raz panu Sławińskiemu jako inicjatorowi za tą uchwałę. Jest ta tablica niezwykle potrzebna, a że ona w tym miejscu powinna być, pokazuje to sonda dla jednej z lokalnych portali, w której poparło to aż siedemdziesiąt cztery osoby głosujące. Dziękuję serdecznie za oddanie głosu.
Dziękuję.